Agata Majewska, dzień dobry. Przed nami najnowsze wydanie serwisu informacyjnego. W dzisiejszym programie. Wcześniactwo. Maluchowe mistrzostwa. Dwujęzyczność przyszłością edukacji. Oraz wystawa na 100. rocznicę chłopów. Zgodnie z definicją stosowaną przez Światową Organizację Zdrowia, poród przedwczesny to każdy poród przed ukończonym 37 tygodniem ciąży. Światowy Dzień Wcześniaka obchodzony jest 17 listopada. To doskonała okazja, by uświadomić społeczeństwo na temat dzieci urodzonych przedwcześnie.
Jedno dziecko na 10 jest wcześniakiem. Światowy Dzień Wcześniaka obchodzony jest 17 listopada każdego roku na całym świecie. Symbolem obchodów jest kolor fioletowy i tak zwany Socks Line, czyli ekspozycja 10 dziecięcych skarpetek, z których jedna jest znacząco mniejsza, co symbolizuje, iż jedno na 10 dzieci rodzi się w Europie przedwcześnie. W Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku oddział neonatologiczny przygotował ozdoby nawiązujące do Dnia Wcześniaka.
Im ten wcześniak będzie młodszy, tym dłuższy jest czas, kiedy to dziecko wymaga wsparcia. Te problemy czasami utrzymują się przez całe życie, ze względu na to, że no właśnie u tych najmniejszych dzieci nie mamy jeszcze też takich możliwości, które jakby pozwolą pokonać wszystkie problemy i tą niedojrzałość, z którą się dziecko rodzi.
Światowy Dzień Wcześniaka to doskonała okazja, by zwiększyć świadomość o przedwczesnych porodach i problemach przedwcześnie urodzonych dzieci oraz ich rodzin na całym świecie. W Polsce liczba wcześniaków urodzonych każdego roku to około 26 tysięcy.
Najczęstsze problemy będą trochę inne na początku, gdzie będziemy mieć problemy oddechowe. Nasi pacjenci przede wszystkim wymagają leczenia oddechowego, czasami tylko wsparcia oddechu, czasami wentylacji mechanicznej, ale ten problem oddechowy jest takim pierwszym problemem, ale to jest również niewydolność układu krążenia, przewodu pokarmowego i wszystkich innych narządów również problemy okulistyczne to są też problemy, które jakby nękają bardziej dzieci w okresie późniejszym. Te dzieci później mają troszkę inne problemy, bo to są właśnie problemy związane nadal płucne, związane z nieprawidłowym rozwojem i dojrzewaniem tych płuc, czyli dysplazja oskrzelowo-płucna, nadal zakażenia, problemy właśnie okulistyczne, problemy też kardiologiczne. Jeśli były problemy duże, takie właśnie brzuszne, no to one również przekładają się na późniejszy późniejszy rozwój i późniejsze problemy.
Noworodek urodzony znacznie przedwcześnie poza rutynową opieką lekarza rodzinnego wymaga kontroli specjalistycznej przynajmniej do trzeciego roku życia, a optymalnie do wieku szkolnego. Zadaniem tej opieki jest monitorowanie rozwoju i wyrównanie ewentualnych nieprawidłowości.
Pozostajemy w temacie dzieci i młodzieży. Orlen Arena wypełniła się młodymi sportowcami, a to za sprawą biało-czerwonych maluchowych mistrzostw. W wydarzeniu wzięło udział około 600 dzieci w wieku do 10 lat.
Maluchowe Mistrzostwa to coś więcej niż jednodniowe wydarzenie. To inicjatywa, która ma na celu zaszczepienie w dzieciach zamiłowania do ruchu i zdrowego stylu życia. Cykl będzie okazją do budowania zdrowych nawyków oraz pogłębiania wspólnych pasji dzieci i rodziców.
Mamy dzisiaj trzecią edycję Maluchowych Mistrzostw, czyli takich zajęć dla dzieci do 10 roku życia, w których uczymy dzieciaków, jak ważny jest sport od najmłodszych lat ich życia. Jest to, tak jak powiedziałem, trzecia edycja pod nazwą tym razem Biało-Czerwone Maluchowe Mistrzostwa, ponieważ jesteśmy w niedalekiej odległości od 11 listopada, czyli Narodowego Święta Niepodległości. Chcieliśmy też podkreślić tym wydarzeniem, jak ważny jest to dzień w historii Polski i powinien być to bardzo ważny dzień w kalendarzu każdego Polaka. Stąd też taka forma uczczenia troszeczkę na sportowo.
W zawodach udział wzięły przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych z klas 1-3. Przestrzeń Orlen Areny została podzielona na kilka stref, w każdej z nich miała miejsce inna forma aktywności sportowej.
Dla nas najważniejsze jest to, żeby dzieciaki wiedziały, że ten sport jest bardzo ważny, żeby zachęcały do uprawiania sportu swoich rodziców, bo od nas każde dziecko, które przyjdzie na naszą imprezę, wychodzi z taką krótką instrukcją, jak ćwiczyć w domu. I zwracamy im uwagę, żeby zachęcali do tego ćwiczenia też rodziców, żebyśmy budowali po prostu jak najwięcej tych osób, które aktywność fizyczną będą uprawiały.
W ramach kompleksowego programu aktywizacji dzieci i młodzieży Akademia Sportu Orlen realizowane są także inicjatywy takie jak Piłkarska Przyszłość z Orlenem. Koncern jest też partnerem strategicznym programu Aktywna Szkoła, który realizuje wspólnie z Ministerstwem Sportu i Turystyki.
Coraz więcej placówek edukacyjnych otwiera się na dwujęzyczność, czyli prowadzenie zajęć w języku obcym i ojczystym. Takie lekcje pozwolą na praktyczne używanie języka i przyswajanie specjalistycznego słownictwa.
Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli Wydział w Płocku wraz z Liceum Ogólnokształcącym z oddziałami dwujęzycznymi imienia Władysława Jagiełły zorganizowało konferencję Dwujęzyczność, szanse i zagrożenia na drodze do lepszego porozumienia. Spotkanie to miało na celu przybliżyć dyrektorom szkół, nauczycielom języków obcych i przedstawicielom samorządów ideę wprowadzania dwujęzyczności w szkolnictwie podstawowym i ponadpodstawowym.
W wielu krajach europejskich dwujęzyczność jest już normą. U nas staje się coraz popularniejsza I generalnie otrzymuję bardzo pozytywną informację zwrotną od uczniów, że pomaga im to później w edukacji akademickiej, przydaje się w pracy, bo poznają specjalistyczne słownictwo z jakiejś dziedziny, na przykład z biologii, z geografii, z historii. W Płocku takie szkoły dwujęzyczne są w tej chwili 3. Naszą ideą jest krzewienie tego pomysłu i chcielibyśmy bardzo, żeby tych szkół po naszej konferencji było chociaż kilka więcej.
Podczas konferencji można było zapoznać się z formalno-prawnymi aspektami wprowadzenia dwujęzyczności w szkołach, dowiedzieć się więcej na temat matury międzynarodowej, posłuchać wykładów ekspertów oraz zobaczyć, jak przebiegają takie dwujęzyczne lekcje.
Natomiast uważam, że jest to bardzo dobry pomysł, pomysł przyszłościowy, na który prędzej czy później trzeba się będzie zdecydować. Dlatego przyszedłem tu z wielkim zaciekawieniem, jak to wygląda od kuluarów, od strony tej technicznej, praktycznej, zorganizowanie dwujęzyczności. A mam nadzieję, że od dwujęzyczności do matury międzynarodowej już droga będzie krótsza.
Celem konferencji jest przybliżenie edukacji dwujęzycznej i zachęcenie zainteresowanych dyrektorów szkół i nauczycieli do podejmowania wyzwań związanych z wprowadzeniem oddziałów dwujęzycznych w szkołach.
Największa inwestycja w historii gminy Staroźreby wkrótce zostanie oddana do użytku. Opiewa ona na kwotę niespełna 22 milionów złotych. Z każdym dniem ubywa prac do wykonania. Obecnie rozpoczęły się procedury prawne, które pozwolą na formalne utworzenie przedszkola i żłobka. To duży krok w kierunku uatrakcyjnienia regionu i zachęcenia do osiedlania się na tamtejszych terenach. 100 lat temu Władysław Reymont otrzymał Nagrodę Nobla za swoje największe dzieło, czyli Chłopów. Z tej okazji Muzeum Mazowieckie przygotowało niezwykłą wystawę, na której pojawiła się wybitna aktorka. O szczegółach Agata Sobótka.
Miłość do kolekcjonowania pocztówek narodziła się niedawno, bo w 2015 roku. Tak opowiedział o swoich początkach autor wystawy Marian Sołobodowski. Już w 2017 roku filokartysta zainteresował się pocztówkami z motywem polskich obrazów.
Pokazują to życie ludu, społeczności wiejskiej, które to środowisko jest mi bardzo bliskie, bo jest bardzo polskie, zakorzenione. I dlatego wielki ukłon, jeszcze raz powtórzę, dla Reymonta. Tutaj teraz możemy zobaczyć te cztery pory roku, które tak w powieści Reymonta są pięknie opisane. Tu możemy te cztery pory roku zobaczyć na obrazach polskich malarzy, zaczynając od tu w muzeum znanego Axentowicza, ale tu są i Kossakowie, Juliusz, Jerzy, Wojciech Kossakowie, tu są obrazy Stryjeńskiej.
Jak przyznaje kolekcjoner, książka Chłopi autorstwa Władysława Reymonta inspiruje go od lat.
Wielki geniusz, wielki geniusz stworzył taką powieść Chłopi, Że dzisiaj zachwycamy się właśnie i na tej wystawie, ale też i ta wystawa, chciałbym, żeby przypomniała oglądającym ten niedawno pokazywany, w ubiegłym roku stworzony film, prawda?
13 listopada 1924 roku Władysław Reymont otrzymał Nagrodę Nobla za swoją czterotomową powieść Chłopi, opowiadającą o życiu mieszkańców wsi Lipce Reymontowskie. Chcąc uczcić tak niesamowitą rocznicę, Muzeum Mazowieckie w Płocku zorganizowało spotkanie z odtwórczynią roli Jagny, Emilią Krakowską. Gości nie brakowało, za to wolnych miejsc już tak. Widownia z zaciekawieniem słuchała anegdot z planu filmowego.
To już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.